Dzień dobry wszystkim, dzisiaj mamy 24 lipca. Co nowego u mnie? No, zbieramy się po tej wichurze całej, co zerwało dachy u nas tutaj w Świętokrzyskim. I co dalej? No, przyszła mi dzisiaj matka reprodukcyjna Buckfast GZ od pana Lewandowskiego. Proszę bardzo zobaczyć. Nie wiem, czy będzie ją widać. Także tutaj mam też pokwitowanie, tak jakby rodowód na taką rasa Buckfast GZ 3 razy GZ 25, nasieniona sztucznie, strona mateczna GZ 3, data wygryzienia, oznaczenie i podcięte skrzydełko. Proszę zobaczyć. Matki pszczele. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. GZ sztucznie. No, jestem bardzo zadowolony z tych matek. No i mówię, tak jak dzisiaj wieczorem ją poddam, tą matkę reprodukcyjną. Wczoraj zabrałem GZ jednego, znaczy nie wczoraj, przepraszam, co ja mówię, jakieś kilka dni temu, 5-6 dni, coś takiego. Zabrałem matkę. No i myślę, że ją ładnie przyjmą tą mateczkę. No, zapłaciłem za nią 225 zł. Myślę, że całą pasiekę oprzemy właśnie na tych matkach. Tyle. Także idę na pasiekę. Mam nadzieję, może coś nakręcę. Pozdrawiam.